Jak uruchomić, obejrzeć i zapoznać się z całym materiałem do tej lekcji? Jak widzicie, w tym momencie jesteśmy w lekcji pierwszej. Przechodzimy do sekcji Zapoznaj się z tą lekcją. Poniżej znajduje się link, który uruchamia podgląd pliku PDF. Klikamy go i widzimy, że w nowym oknie włączył nam się podgląd pliku PDF. W części centralnej okna widzimy przeglądany dokument. Możemy go przeglądać pojedynczo o stronę do przodu, pojedynczo o stronę do tyłu, przejść od razu do strony pierwszej lub od razu do strony ostatniej i znowu do pierwszej. Aby zapoznać się z materiałem, wystarczy kliknąć raz w dowolnym miejscu tego dokumentu. W tym momencie obraz nam się powiększył. Aby jeszcze zwiększyć obraz, przesuwamy sobie suwak w kierunku plusa. Chcąc go zmniejszyć, przesuwamy w kierunku minusa. Cały materiał możemy przesuwać myszką, podjeżdżając do dolnej krawędzi ekranu lub też do dolnej, czyli tak i tak, lub też przesuwać cały materiał łapką. Możemy przejść do następnej strony i do poprzedniej strony. Aby wyjść z tego podglądu, wciskamy X lub klikamy w dowolnym miejscu tego dokumentu. Menu górne, czyli przyciski ułatwiające nam nawigację i poruszanie się w dokumencie. Przycisk przeglądania stron pojedynczo do przodu, przycisk przesuwania stron pojedynczo do tyłu. Ikonka indeks, czyli szybki podgląd całego dokumentu w rozbiciu na poszczególne strony. Aby z niego wyjść, należy kliknąć przycisk X lub kliknąć w dowolne miejsce ekranu. My przejdziemy sobie na przykład od razu do strony 9.
Przycisk Full Screen. W tym momencie uruchamia nam się podgląd całego dokumentu na całym obszarze Twojego monitora. Aby wyjść z trybu pełnoekranowego, wciskamy przycisk Escape, który znajduje się w lewym górnym rogu Twojej klawiatury. Ikona Layout, czyli podgląd, w jakim oglądamy ten dokument. W tym momencie mamy włączony podgląd pojedynczej kartki, ale możemy zmienić ten podgląd na podgląd książkowy. W tym momencie widzimy, że cały dokument wygląda jak książka. Możemy go sobie dowolnie przeglądać. Przycisk wyszukiwania słów i fraz w dokumencie. Klikając w tą ikonkę, wyszukajmy sobie na przykład słowa lekcja. Widzimy, że w tym momencie to słowo zostało znalezione na pierwszej stronie naszej lekcji. Aby wyjść z trybu wyszukiwania słów, wciskamy przycisk X. Ikonka drukowania całego dokumentu i cyfry informujące nas, na której jesteśmy stronie oraz ile stron posiada cały dokument. I na koniec szybki podgląd stron, który znajduje się na dole tego dokumentu. Raz jeszcze możemy w prosty i szybki sposób przemieszczać się w dowolne miejsce tego pliku. W tym momencie na stronę 6-7 lub od razu na stronę 10-11. Życzę powodzenia i miłego użytkowania.